Znajduje się w dzielnicy Plönlein. Jeżeli chodzi o tą dzielnicę, no to jest ona jedną wielką pocztówką. W ogóle mam wrażenie, że Rothenburg jest jedną wielką pocztówką, takim miejscem, gdzie czas się zatrzymał, bo gdzie się nie obrócę, są przepiękne, kolorowe budynki, tarasy z kwietnikami. Bardzo tworzy to taki klimat. Myślę, że nie bez powodu znajduje się to na trasie romantycznej, bo tak się nazywa trasa przebiegająca przez Niemcy, Romantische Straße, gdzie można właśnie zahaczyć o te miasto takie z zabudową średniowieczną i nie tylko. Kochani, być może jeszcze nie byliście nigdy w Rothenburgu, ale Rothenburg na pewno był u Was w domu. Spójrzcie proszę na ujęcie, na te puzzle. Na potwierdzenie tych słów zobaczcie, kochani, znowu kolejny sklep związany z tymi puzzlami. No ja z dzieciństwa naprawdę pamiętam te puzzle, kojarzę te widoki, mimo że pierwszy raz jestem w Rothenburgu, także coś jest na rzeczy. No i tutaj, kochani, jest kolejne pocztówkowe miejsce. Jak widzicie, ludzie ustawiają się, by zrobić zdjęcia, by coś nagrać. Oczywiście turyści z całego świata, no bo tak jak wspominałam, te puzzle już troszeczkę rozreklamowały to miasto i myślę, że między innymi też dlatego tylu turystów tutaj co roku przyjeżdża, te puzzle kupuje, bo nawet ludzie, którzy tutaj nigdy nie byli, to kojarzą z dzieciństwa to miejsce. Cały czas mówię, że znajduje się w mieście Rothenburg, ale tak naprawdę pełna nazwa tego miasta to Rothenburg ob der Tauber, co oznacza dosłownie czerwony zamek nad rzeką Tauberą.
Tak, no i w Rothenburgu warto się wybrać na tradycyjny bawarsko-frankijski deser Schneeballen, czyli tak jakby kule śnieżne. Tak to wygląda. Ja wybrałam sobie tą wersję taką klasyczną z cukrem pudrem. W ten sposób to wygląda. Pani mi wytłumaczyła, że gdy chciała dla mnie przekroić, no to niestety się rozleciało, bo to troszeczkę jest tak jak nasze polskie całuski. Natomiast jest też opcja, by wybrać z wypełnieniem czekoladowym. Jest ciemna czekolada, jasna czekolada, jest też opcja nawet pistacjowa. Może to jest związane z tym Dubaj czekolada, teraz wszędzie słodycze są, wszystko co z pistacją jest możliwe, to lody, wszystkie słodycze. Także myślę, że, że troszeczkę ten hype przeszedł również na tradycyjne frankijsko-bawarskie desery. No i zobaczymy, jak to smakuje. Wygląda troszeczkę jak polskie całuski, ale nie wiem, jak to będzie w smaku. Mhm. Mm.
Ich habe mir auch mal
.